Cześć, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Tesla Approved Body Shop we Wrocławiu. Tematem naszego odcinka jest skóra ekologiczna. Jesteśmy w Tesli, ponieważ Tesla jako pierwszy producent motoryzacyjny wyszła naprzeciw oczekiwaniom rynku i w swoich samochodach wprowadziła innowację ekologiczną, czyli skóry wegańskie. I tego dotyczy dzisiejszy nasz odcinek. Przede wszystkim chciałam Wam wytłumaczyć różnicę pomiędzy skórą syntetyczną a skórą wegańską, bo część ludzi może pomyśleć, że skóra syntetyczna i wegańska to jest to samo. Nie. Skóra syntetyczna, zwana ekoskórą, tak naprawdę z ekologią nie ma nic wspólnego. Do procesu jej produkcji jest użytych bardzo dużo chemikaliów, szkodliwych substancji, plastiku. Jest ona nietrwała bardzo szybko i w brzydki, nieestetyczny sposób niszczeje, a proces utylizacji jest dosyć szkodliwy dla środowiska i niestety drogi. Skóra wegańska z kolei, o której dziś jest mowa, tak naprawdę wytwarzana jest z surowców i odpadów roślinnych, takich jak jabłka, ananasy czy kaktusy. W procesie jej wytwarzania używane są zespolone włókna roślinne, tak więc ten cały proces jest w pełni ekologiczny, a utylizacja jest bezpieczna i biodegradowalna. Nie występują tam żadne chemikalia i niebezpieczne dla środowiska ftalany. Skóra wegańska jest nowoczesną i doskonałą alternatywą tak naprawdę dla skóry naturalnej i syntetycznej. Jej głównymi zaletami są trwałość, wysoka elastyczność, wytrzymałość, oddychalność przede wszystkim i bardzo łatwe i przyjemne użytkowanie. W zestawie do czyszczenia skór wegańskich znajduje się pianka czyszcząca, gąbeczka, szczoteczka, protektor do zabezpieczania skór wegańskich i ściereczka. Pamiętajcie, że każdy proces czyszczenia, niezależnie od rodzaju skór, rozpoczynamy od ich porządnego odkurzenia. Zaczynamy czyszczenie. Bierzemy piankę do czyszczenia skór wegańskich, nakładamy na gąbeczkę, wyciskamy trochę i element po elemencie czyścimy sobie gąbeczką. Po rozprowadzeniu piany ściągamy mikrofibrą. Jeśli używacie jasnej mikrofibry, możecie sobie sprawdzić poziom zabrudzenia oraz to, w jaki sposób zostały dobrze doczyszczone.
Jeśli po wyczyszczeniu gąbeczką zobaczycie w strukturze i w ziarnie skóry wegańskiej, zwłaszcza jeśli jest jasna, odrobinę brudu, dodatkowo możecie użyć wtedy szczoteczki do wyczyszczenia. Zaaplikujcie pianę i jeszcze raz wyczyśćcie dane miejsce szczoteczką. Po wyczyszczeniu, kiedy skóra wegańska całkowicie Wam wyschnie, musicie oczywiście to sprawdzić, nigdy nie nakładamy niczego wilgotnego na wilgotne. Bierzemy sobie protektor do skór wegańskich, oczywiście przed użyciem wstrząśnijcie. Niewielką ilość nakładamy na ściereczkę aplikacyjną. Dobrze jest rozetrzeć i zabezpieczamy całą powierzchnię wcierając. Musicie protektor zostawić do całkowitego wyschnięcia, nie przyspieszajcie tego procesu, ponieważ on utrwala i uszczelnia, no i oczywiście ochrania skóry wegańskie. W sytuacji, kiedy macie skóry wegańskie bardzo jasne lub są one bardzo intensywnie użytkowane, wtedy po nałożeniu pierwszej warstwy protektora zaczekajcie, aż on wyschnie i zaaplikujcie dodatkowo drugą warstwę. W normalnym procesie użytkowania wystarczy zupełnie jedna warstwa. Jak często wykonywać czyszczenie takich skór wegańskich? Jeśli są one intensywnie użytkowane bądź śnieżno-białe, bardzo jasne, wtedy sam proces czyszczenia i ochrony, czyli użycia protektora, stosujcie co 3 miesiące. Natomiast w normalnej sytuacji użytkowania samochodu co 6 do 12 miesięcy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja z tego miejsca chciałam podziękować Tesla Approved Body Shop we Wrocławiu za użyczenie tego pięknego samochodu i studia do naszego dzisiejszego nagrania. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!